Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Zbliżała się pora Paschy żydowskiej i Jezus udał się do Jerozolimy. W świątyni napotkał tych, którzy sprzedawali woły, baranki i gołębie oraz siedzących za stołami bankierów. Wówczas sporządziwszy sobie bicz ze sznurków, powyrzucał wszystkich ze świątyni, także baranki i woły, porozrzucał monety bankierów, a stoły powywracał. Do tych zaś, którzy sprzedawali gołębie, rzekł: weźcie to stąd, a nie róbcie z domu ojca mego targowiska. Uczniowie jego przypomnieli sobie, że napisano: gorliwość o dom twój pożera mnie. W odpowiedzi zaś na to Żydzi rzekli do niego: jakim znakiem wykażesz się wobec nas, skoro takie rzeczy czynisz? Jezus dał im taką odpowiedź: zbóżcie tę świątynię, a ja w trzech dniach wzniosę ją na nowo. Powiedzieli do niego Żydzi: czterdzieści sześć lat budowano tę świątynię, a ty ją wzniesiesz w przeciągu trzech dni? On zaś mówił o świątyni swego ciała. Gdy więc zmartwychwstał, przypomnieli sobie uczniowie Jego, że to powiedział, i uwierzyli Pismu i słowu, które wyrzekł Jezus. Kiedy zaś przebywał w Jerozolimie w czasie Paschy, w dniu świątecznym, wielu uwierzyło w imię Jego, widząc znaki, które czynił. Jezus natomiast nie zwierzał się im, bo dobrze wszystkich znał i nie potrzebował niczego, niczyjego świadectwa o człowieku. Sam bowiem wiedział, co się kryje w człowieku. Oto słowo Pańskie. Słowa Ewangelii zgłaszą nasze grzechy. <clears throat> W dzisiejszych czytaniach Pan Bóg nas zaprasza do innego spojrzenia na Niego, bo często przykazania, wszystkie reguły, które Pan Bóg nam dał, widzimy jako ciężar. Już diabeł oszukał Adama i Ewę w raju. Pan Bóg <clears throat> z nienawiści, z zazdrości cię ogranicza.
<clears throat> Ale Pan Bóg wie, że nasza inteligencja jest trochę zaciemniona, jak mówi katechizm, po grzechu, że nie widzimy zawsze, co jest dobre. Mamy też osłabioną wolę, że nie zawsze chcemy tego, <clears throat> co, co dobre. A nawet jak chcemy, nie potrafimy tego zrobić często. Ale Pan Bóg nam pokazał, jak być szczęśliwym. Żydzi nie mówią dziesięć przykazań, tylko dziesięć słów, słów życia. Dziesięć drogowskazów, jak żyć w pełni szczęśliwym. Jak żyć <clears throat> tak, aby nasze zdolności, możliwości, świętość, godność, którą Pan Bóg nam dał, ażeby były, ażeby w pełni rozkwitały. Niestety cały czas nas diabeł oszukuje i nam mówi, Pan Bóg cię ogranicza. Ogranicza ci, bo mówi nie zabijaj. A przecież to takie <clears throat> normalne. Z zemsty, z niewygody. Teraz tyle dzieci się zabija, bo są niewygodne, chore. <clears throat> I to widzimy już jako ograniczenie. Ale Pan Bóg wie, że nam samym to szkodzi i mówi, nie rób tych rzeczy, bo jeśli te rzeczy robisz, to sam siebie i wszystkich innych naokoło unieszczęśliwiasz. <clears throat> Na przykład pierwsze przykazanie, nie będziesz miał bogów cudzych ode mnie, obok mnie. I to nie chodzi o jakąś chorą zazdrość Pana Boga, czy Jego potrzebę, żebyśmy się do Niego modlili. Ale jeśli traktujemy kogoś, albo jakąś rzecz, <clears throat> albo pracę, jakąś partię polityczną, naród, wszystko jedno, jako Boga, to zaczynamy temu służyć. I żeby służyć tej jednej rzeczy, krzywdzimy innych. Więc to z miłości Pan Bóg dał wszystkie przykazania. I tutaj <clears throat> dobrze tak w nawiasie powiedzieć, że ten kawałek często wykorzystują świadkowie Jehowy i inne sekty czy grupy protestanckie, które cały czas zarzucają, że my fałszujemy przykazania, że fałszujemy Pismo Święte. I ktoś, kto za bardzo nie zna Pisma Świętego, powie, no faktycznie fałszuje Kościół katolicki. Bo my mówimy tylko drugie przykazanie, <clears throat> już nie będziesz wzywał Pana Boga swego nadaremno. A tutaj jest rozbudowane. Tutaj też nie jest ponumerowane, więc to też tak jest trochę Ale jest kilka razy nie będziesz, nie będziesz czynił żadnej rzeźby. I mówią wtedy protestanci, że krzyż czy figurki świętych to jest właśnie przeciwko temu przykazaniu. Jeśli się traktuje figurkę czy obraz <clears throat> jako Boga, to tak. I się magiczne jakieś przypisuje temu, to wtedy tak, to wtedy to jest przeciwko temu przykazaniu. Ale tak wierzymy, że Pan Bóg sam pokazał się nam w formie widzialnej, więc sam nam dał przyzwolenie, ażeby w sposób widzialny namalować świat boski. <clears throat> Ale to jest też z miłości do nas, ażebyśmy się za bardzo nie przywiązali do rzeczy stworzonej. Bo można bardzo łatwo zatrzymać się tylko na stworzeniu, na pięknie natury, na drugim człowieku, <clears throat> na jakiejś gwieździe czy coś takiego. I wiele religii się opiera na tym, że jakieś stworzenie zaczyna być wywyższane ponad wszystko. Ale <clears throat> jak, jeśli to stworzenie, jeśli drugi człowiek, jeśli coś stworzonego, góry, wodospady są takie piękne, to jak piękny musi być ten, co to stworzył. Więc Pan Bóg nie chce, żebyśmy się zatrzymali na płyciźnie. Mówi, idź dalej, idź głębiej. Jeśli to cię zachwyca, niech cię zachwyci jeszcze bardziej ten, kto to stworzył. Z miłości do ciebie. <clears throat> Nie będziesz wzywał imienia Boga do czczych rzeczy. No i chodzi tylko o takie o Boże, które mówimy trochę w różnych sytuacjach zupełnie niepotrzebnych, wcale nie odnosząc się do Boga. Wtedy najprostsza rzecz to kontynuować modlitwę. Nawet jak się nam wymsknie o Boże, to przynajmniej powiedzieć dziękuję Ci, albo przepraszam, albo weź, prowadź mnie, <clears throat> żeby to odnieść do Pana Boga. Ale chodzi też o to, że w imieniu Pana Boga czasami mówimy coś, co Pan Bóg wcale nie powiedział. I to robią niektórzy księża, niektóre partie polityczne, <clears throat> inni ludzie, czasami rodzice do dzieci mówią w ten sposób. Pan Bóg się na ciebie obrazi, jeśli to zrobisz.
To jest też używanie Boga do trzech rzeczy, ale to też jest trochę używanie Pana Boga do zaspokojenia naszej potrzeby, poczucia się dobrze. Chodzę do kościoła, żeby mieć troszkę spokojniejsze sumienie. Pójdę do spowiedzi raz na rok, żeby troszeczkę się wybielić, żeby poczuć się lepiej. Oczywiście wszystko może być początkiem większej łaski, ale jak mamy takie podejście do Pana Boga, no to Go używamy do czczych rzeczy. Pan Bóg jest na tyle pokorny, że daje się wykorzystywać do trzech rzeczy. Ale mówi nam, uważaj, bo to nie jest relacja miłości. <clears throat> Pamiętaj o dniu odpoczynku, aby go uświęcić. To też jest dla nas pomocą. To Panu Bogu nie jest potrzebny nas, nasz odpoczynek, ale chce nas wyzwolić od niewoli pracy, od niewoli pieniądza, od niewoli czegoś innego i dać nam czas, żeby pobyć z rodziną. Wiele osób, <clears throat> i to nie żeby oskarżać kogoś, wyjeżdża za granicę ojciec i pracuje po godzinach wszystkie niedziele, bo trzy razy więcej płacą, żeby tylko wysłać pieniądze do domu. A jak wraca po kilku latach i dom już jest wspaniały, a żona tam mieszka z kimś innym. Albo dzieci o nim zupełnie zapomniały i nawet jak wiedzą, że to jest tatuś, to z nim nie mają żadnej relacji. Więc Pan Bóg mówi, uważaj, nie stawiaj pracy ani pieniędzy na pierwszym miejscu, bo stracisz wszystko. Więc to też nie jest, że Pan Bóg chce ograniczać. I tak i wszystkie przykazania Pan Bóg nie daje im po to, żeby tylko czekać, jakie zrobimy, a żeby nas ukarać. Ale mówi, chcesz być szczęśliwy, święty, spełniony, to idź tą drogą. Nie w nagrodę za przykazania dam ci świętość, ale to jest droga do świętości. <clears throat> Ale nie tylko to. Pan Jezus poszedł na krzyż. Na krzyż, który nie jest też przykazaniem, ale jest też drogą, wskazówką dla nas, jak my mamy iść. Ktoś cię obraża, oskarża. Pan Jezus pokazał drogę, jaką możemy iść. Przyjąć to na siebie i przebaczać.
Jakieś cierpienia, <clears throat> próby, pokusy. Pan Jezus pokazał, jak je zwyciężać, jak je przechodzić. Ale to oczywiście dla świata jest zgorszeniem. Dla Greków, powiedzmy, dla tych, którzy się opierają <clears throat> na mądrości, na mądrości tego świata, na zrozumieniu, na magicznym takim trochę podejściu do Pana, do religii. To jest zgorszenie. Jak to? Ja mogę cierpieć? Często się słyszy, skoro są dzieci, które <clears throat> głodują na świecie, to Pana Boga nie ma. Nie, Pan Bóg dał też Tobie pieniądze, żeby pomóc tym dzieciom, które głodują. <clears throat> A dla innych jest zgorsz głupstwem. Głupstwem <clears throat> to znaczy nic nie wartym. Cierpienie, przebaczenie, znoszenie upokorzenia, nic nie warte, głupstwo. I my bardzo często wpadamy albo w jedno, albo w drugie. My się gorszymy Panem Bogiem, odchodzimy od Niego, obrażamy się na Niego, bo mamy jakieś cierpienie w życiu, czy próbę. <clears throat> Albo to wszystko się wydaje głupotą. Całe Pismo Święte nie rozumiem, więc to jest głupie. I tutaj Pan Jezus jako pierwszy, jedną z pierwszych rzeczy w Ewangelii Świętego Jana, zaraz po ślubie w Kanie Galilejskiej, idzie <clears throat> do Jerozolimy, bo zbliża się święto Paschy żydowskiej, czyli nasza Wielkanoc. Bo w trakcie Paschy Pan Jezus umarł też. <clears throat> I Jan nam daje trzy Paschy, które Pan Jezus przeżywał w Jerozolimie. Wszystkie tam jakoś ten. Więc zbliża się święto, zbliżają się święta wielkanocne. I dobrze by było pomyśleć, żebyśmy nie patrzyli za bardzo na zajączki, jajeczka, święconki i inne rzeczy, ale zobaczyć, czy ta nasza świątynia jest przygotowana na przyjście Pana Boga. Bo później tutaj wyrzuca wszystkich sprzedających baranki, woły, <clears throat> porozrzucał monety bankierów, ale dla kultu było to bardzo potrzebne, konieczne, bo świątynia miała swoje pieniądze. Żeby cokolwiek kupić na terenie świątyni, na przykład zwierzęta na ofiarę, a ofiarę się składało, żeby przeprosić Pana Boga, poprosić, ofiarę się składało, żeby wykupić pierworodnego syna. Także wszyscy potrzebowali tych, <clears throat> tych rzeczy.
I tutaj Pan Jezus w pewien sposób stawia wszystko na głowie. Ale dlatego może, że to za dużo miejsca zajmowało, że to jest konieczne, ale jak to za dużo miejsca zajmuje też w naszym sercu, też takie przychodzenie do Pana Boga i takie trochę wymienianie monet. Panie Boże, ja Ci dam pięć minut mojej modlitwy, ale Ty masz rozwiązać jakiś mój problem. Ja pójdę raz w niedzielę do kościoła, ale Ty masz mi załatwić to czy tamto. Także też z Panem Bogiem tak trochę handlujemy różnymi monetami. <clears throat> I nasze serce często jest targowiskiem. Nasze relacje też targowisko. Kto lepszy, kto większe mięśnie, kto lepsze paznokcie, kto jakoś mądrzejszy, kto lepszy samochód. Targowisko. Cały czas się targujemy ze wszystkimi naokoło. Albo się targujemy, ja tobie daję pięć minut, ty mi dajesz jakieś ten. <clears throat> Ja tobie daję zainteresowanie, ty mi dajesz bliskość i tak dalej. Targowisko. A Pan Jezus chce nas zaprosić do miłości, do tego, by ten nasz dom, serce, ale też każda relacja, małżeństwo, rodzina były domem modlitwy. Powtarzam, nie dlatego, że Jemu to jest potrzebne, ale żebyśmy mogli naprawdę tam gościć Pana Boga. Dlaczego? Bo mówi o swoim ciele jako świątyni. Jego ciało oczywiście uwielbione, <clears throat> które też przyjmujemy w komunii, ale też Jego ciało jako Kościół. Wszyscy jesteśmy częścią tego świętego ciała Pana Jezusa, Kościoła. Ze wszystkimi grzechami ludzkimi. Ojcowie Kościoła mówili o Kościele święta prostytutka. Święta przez Pana Boga, przez łaski, sakramenty, Słowo Boże, przez głowę <clears throat> Jezusa Chrystusa i prostytutka przez nasze ludzkie słabości i grzechy. Ale święta prostytutka. Świętością Pana Boga. Więc my wszyscy jesteśmy też częścią tego Kościoła. <clears throat> Kościół to nie są tylko księża i biskupi. Jak ktoś napada na Kościół, to tak naprawdę na samego siebie powinien też kierować palec. Bo wszyscy przez chrzest jesteśmy częścią. Ale też przez zmartwychwstanie Chrystusa, ciało każdego z nas, małżeństwo, rodzina, każda relacja. Jesteśmy zaproszeni, żeby było świątynią, czyli miejscem spotkania z Bogiem. Już kończę, ale <clears throat> Pan Jezus pod koniec tutaj jest napisane, że nie potrzebuje niczyjego świadectwa o człowieku.
Nie musisz przekonywać Pana Boga do tego, jaki jesteś dobry. Bo czasami tak robimy. Ubieramy się w różne stroje przed Panem Bogiem. Jacy to my nie jesteśmy święci, jacy ten, oszukujemy siebie. A Pan Jezus nie potrzebuje, widzi nasze serce. Więc też w Wielkim Poście starajmy się pościć od gadulstwa przed Panem Bogiem. Ale po prostu stanąć przed Nim i powiedzieć: Panie, Ty znasz mnie, pomóż mi, prowadź mnie, napełniaj mnie łaską, oczyść moją świątynię, świątynię mojego serca, mojej seksualności, mojego ciała, moich relacji, moich pieniędzy, mojego czasu. Oczyść, Panie, Ty tą świątynię, abyśmy mogli innym coraz bardziej pozwalać w tej świątyni naszego życia spotykać się z Bogiem.